Hej, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku sobie nagramy unboxing y, takich tu oto, y, nie wiem jak to sobie nazwać, ale takich półczekoladek z firmy Daim. Oczywiście to coś zostało zakupione w Ikei. Kto by się spodziewał. Znaczy w sumie to nagrywam na końcu, ale tak naprawdę to będzie pierwszy odcinek z serii z całej z Ikei, gdzie pokazuję wam, jak się mój pokój cały zmienia, bo nowe meble kupiłem, taki mały spoiler. No ale że jeszcze nie nagrywałem odcinków na temat tego, no to... Znaczy nagrywałem, ale jeszcze ich nie montowałem, no to jeszcze wam tego pokazywać nie będę. Więc możemy zacząć otwierać ten malutki, jakże piękny scyzoryk prosto z Szwajcarii. Zamówiony na... Nie, to jest nożyk. Sorry. No ale jak widać sobie, zanim dojdę do tego, to mogę wam przy okazji przypomnieć o tym, że żeby subskrybować mój kanał, zajrzeć na mojego Instagrama. Myślę, że nie pożałujecie, ale w tym czasie, co wy będziecie nie żałować tego, yy, tego oglądania mojego Instagrama, mojego kanału, to ja się będę z tym bawić. Ale jak widać, nie będzie trzeba było robić cięć, gdyż ponieważ się udało. No, no to możemy sobie tak przejechać po prostu od góry do dołu. No, jak widać, nożyk jest dosyć mocny i ostry, więc z otwarciem najmniejszego problemu nie ma. Oj, zasłoniłem wam cały widok. Dobra. No to sobie możemy wszystko wysypać. No i marzenie niejednej osoby się spełnia, czyli biurko pełne małych czekoladek z firmy Daim. Ja na potrzeby odcinka nawet wezmę teraz tutaj wam go jednego rozetnę i sobie go wyjmiemy ze środka. O kurwa, ukułem się. Ała, bolało. No ale dobra, mamy już jednego tutaj otworzonego. Widać się nie chciał jednak otworzyć, tego spróbujemy zębami klasycznie. Dobra, udało się. No i tak wygląda sama czekolada. Tutaj jak widać lekko ukruszyło, nie wiadomo od czego, ale sobie możemy przetestować smak. Jest dosyć dobre, ale strasznie kruche. Ta mała krówkowa otoczka, znaczy nie otoczka, tylko wnętrze jest strasznie kruche. Ale jest jako tak bardzo dobre. Więc no, polecam takiego Daima. No, ostrość, no, jest. No, a więc wam polecam spróbować i sorry, że za mojego brudnego pazura. No, a więc pamiętajcie, aby zostawić suba, yy, zajrzeć na mojego Instagrama. No i wszystkie linki są w opisie. No więc do zobaczenia już w następnym odcinku.
Który będzie za dwa dni, chyba.